Balans to dobre słowo. Zbalansowana dieta jest przydatna w niebyciu obleśnym grubasem. Zbalansowany styl życia pozwala uniknąć wypalenia oraz utrzymać dobre zdrowie. Na wydanie punktów umiejętności na balansowanie pozwoli na przykład przejść po linie nad rwącą rzeką. Więc wiadomo, dobra gra też musi być zbalansowana. Spójrz na takiego Lola. Wszyscy się ciągle drą, że gra jest niezbalansowana i proszę bardzo. Okazuje się, że tytuł dorobił się jednej z najbardziej toksycznych społeczności w historii całego uniwersum. W sumie to wszechuniwersum. A trzeba było buffować tego Trundla, kiedy była jeszcze nadzieja. Ale czym w ogóle jest ten mityczny balans gier, którego tak bardzo potrzebujemy? Wszyscy o niego walczą, jak byłby ważniejszy od czystego powietrza, ale czy naprawdę jest niezbędny? Eee, no teraz wam nie powiem. Muszę najpierw pogadać jakieś pierdoły, bo będzie, że filmik za krótki. A ten będzie naprawdę długi. Gracze najczęściej o balansie mówią w kontekście gier multiplayer, zwłaszcza takich, w których istnieją duże ilości bohaterów do wyboru. W końcu idealna gra powinna dawać wszystkim równe szanse. A w takim LoLu Kai'Sa pojawia się w praktycznie co drugim meczu, gdy z drugiej strony mamy tam Kencha, którego nie zobaczy się częściej niż raz na jakieś sto meczy. Czy to jest zbalansowanie? Przecież gołym okiem widać tutaj ogromną rozbieżność. Jestem pewien, że nawet gracz z brązu byłby w stanie z tych danych wyczytać, że absolutnie nie opłaca się sięgać po rzecznego spaślaka, a Kai'Sa to jest jeden z lepszych wyborów na dolną aleję. Ale czy jest w ogóle możliwym, aby idealnie zbalansować około sto pięćdziesiąt postaci, z których każda ma unikalne zdolności? I to zbalansować w taki sposób, by całkowicie dowolna kompozycja bohaterów miała idealnie równe szanse w starciu z dowolną kompozycją przeciwnych bohaterów. Mogę wam od razu powiedzieć, że niestety, ale no nie. Nikt nawet nie chciałby podejmować się takiego wyzwania, bo prawdopodobnie istnieją jedynie dwie możliwe ścieżki, jakimi można by było to osiągnąć. Pierwszą byłoby sprawienie, aby wszyscy bohaterowie byli dokładnie tacy sami, a różnili się jedynie wizualnie. Czyli w zasadzie byli skinami. Ewentualnie mogłyby istnieć klasy, co oznaczałoby jeden zestaw zdolności dla strzelca, jeden dla wojownika, jeden dla wsparcia, jeden dla junglera, no i jeden dla maga. Zabójców wywalamy, bo wiecie, balans. Ale czy wszyscy byliby zadowoleni, gdyby w pewnym momencie nagle Corky i Jihn stali się sobie idealnie równi, dzięki temu, że obaj potrafiliby robić dokładnie to samo?
Szczerze wątpię. Drugą możliwą ścieżką jest zbudowanie bohaterów na zasadzie gry papier, kamień, nożyce. Aktualnie w grze mamy stu pięćdziesięciu trzech bohaterów. Chyba, bo w LoLu dodają te postacie tak szybko, że łatwo się pogubić. Ale załóżmy, że stu pięćdziesięciu trzech. Więc każdy jeden powinien być mocny przeciwko siedemdziesięciu sześciu czempionom oraz słaby przeciwko innym siedemdziesięciu sześciu czempionom. Brzmi to bardzo absurdalnie, wręcz utopijnie, bo tworzenie bohaterów zamieniłoby się w jakiś koszmar. Już pomijając fakt, że postaci zawsze musiałyby wychodzić w parach, bo nie mogłaby istnieć ich liczba parzysta. No i też nie do końca wiadomo, co w ogóle znaczy silny albo słaby. Przecież to, że Yasuo ma przewagę przeciwko Veigarowi czy Vladimirowi, wcale nie oznacza, że ma przeciwko nim obu idealnie tak samo większe szanse. I tutaj docieramy do sedna problemu. Nawet gdyby projektanci Riotu zdecydowali się na tę samobójczą misję i dokonali perfekcyjnego balansu, gracze prędzej czy później zdołaliby wyłapać drobne niuanse, które mimo wszystko są lepszymi wyborami niż pozostałe. W grach balansu należy doszukiwać się w zupełnie innym miejscu niż w popularności postaci. Jednym z czynników mających ogromny wpływ na balans jest tak zwana meta, czyli wszystko, co dzieje się niejako wokół gry, a jest potrzebne, by grało się przyjemnie, a przede wszystkim by grało się skutecznie. Metagra jest więc tworzeniem buildów bohaterów, dobieraniem run, uczeniem się taktyki od graczy z wyższych dywizji, poznawaniem mocy innych postaci czy analizowaniem statystyk. Może się okazać, że to zbyt rozbudowana metagra zaburza balans rozgrywki i sprawia, że wielu graczy nawet nie czuje się na siłach rozpocząć w nich swojej przygody, mając świadomość, że by móc cieszyć się rozgrywką, będą musieli poświęcić o wiele więcej czasu, by w ogóle ją zrozumieć. Ale nawet wykastrowanie gry z całej jej różnorodności, a do tego wymazanie metagry do absolutnego zera, nie jest w stanie zapewnić nam zbalansowania, które rozumielibyśmy jako równe szanse na wygraną. Wystarczy spojrzeć na takiego klasyka jak szachy. Nawet tak drobna przewaga jak to, że białe ruszają jako pierwsze, może zapewnić około czterech procent więcej zwycięstw. Zresztą jest to problem wielu gier planszowych, gdzie gracz z pierwszą turą zyskuje całkiem sporą przewagę. Projektanci tę przewagę próbują ograniczyć na różne sposoby. Na przykład przez dobieranie mniejszych ilości kart na start, albo przez zachęcanie, by pierwszym graczem była najmłodsza osoba przy stole. Przykładem idealnie zbalansowanej gry może być na przykład Pong.
Gra w każdej turze losowo wybiera gracza, który odbija jako pierwszy. Do tego gra się do dwudziestu jeden punktów, więc takich losowań jest bardzo dużo. Perfekcyjny balans. Ale tylko pozornie. W końcu jeden gracz zaczyna po lewej, a drugi zaczyna po prawej. Niby bzdura, ale nawet takie drobiazgi decydują o szansach na wygraną. Nawet w perfekcyjnie symetrycznej rozgrywce o asymetrii decydują kwestie psychologiczne. Na pewno słyszeliście o badaniach, które prowadzone były po drugiej wojnie światowej, gdzie brytyjscy badacze sprawdzali, czy kolor koszulek drużyn piłkarskich ma wpływ na częstotliwość wygranych. Okazało się, że składy w czerwonych barwach faktycznie częściej odnosiły sukcesy, ich zawodnicy czuli się bardziej pewni siebie, a ich przeciwnicy odczuwali zwiększoną presję. Psychologia i intuicja mają ogromny wpływ na nasze szanse na wygraną. Nie bez powodu w wielu poradnikach o tym, jak zdobyć wyższą rangę, jedną z najczęściej powtarzanych wskazówek jest, aby nie grać zmęczonym czy zdenerwowanym, albo radzi się, by zrobić sobie przerwy po serii przegranych, żeby ochłonąć, uspokoić się, spojrzeć na wszystko na świeżo. I teoretycznie nie zmienia to balansu gry, no bo w takim odpoczynku nie ma czasu raczej na patcha. A mimo wszystko wracamy i mamy te zwiększone szanse na zwycięstwo. Tak więc o szansie na wygraną decydują takie drobiazgi, jak to, czy wygraliśmy poprzedni mecz, albo czy w Overwatch zajmowany punkt będzie po naszej lewej czy prawej stronie. Dlatego nawet sama mapa w LoLu jest tylko pozornie symetryczna. Sam fakt, że strony są swoimi lustrzanymi odbiciami, sprawia, że inaczej gankuje się top czerwonych, a inaczej niebieskich. Inaczej się kontroluje smoka i barona w zależności od tego, po której stronie jest drużyna, no i tak dalej. Takie malutkie drobiazgi ostatecznie są na tyle duże, że niebiescy dzięki samemu faktowi bycia niebieskimi posiadają zwiększone szanse na wygranie. I to nawet, gdyby obie drużyny posiadały idealnie symetrycznych bohaterów. I pomimo absolutnie zerowych szans na zbalansowanie rozgrywki, takie League of Legends czy Overwatch są po prostu dobrymi grami. Nawet pomimo, że ta druga śmierdzi już trochę trupem. A przyczyna jest prosta. Dla projektantów gier multiplayer balans nie oznacza wcale tego, że gra jest perfekcyjnie wyrównana, a obie strony dysponują takimi samymi szansami. Zbalansowana rozgrywka od strony twórcy to taka, w której gracz czuje, że ma szansę zwyciężyć. Jeśli ta iluzja działa, to znaczy, że balans jest w porządku. Istnieje wiele sposobów, by stworzyć takie wrażenie, że jest jakaś szansa na wygraną. Chociażby elementy losowe. W Fortnite nawet świetny gracz ryzykuje, że w zajętym domku znajdzie jedynie wędkę i trochę bandaży, gdy jego nubski sąsiad wybiegnie nagle ze złotą strzelbą i prawdopodobnie odstrzeli mu łeb. Cholernie niesprawiedliwe, ale dzięki temu początkujący od czasu do czasu dokona czegoś epickiego i poczuje, że jest sens w coś w ogóle w tej grze robić.
W innym przypadku pasmo porażek skończyłoby się błyskawiczną rezygnacją. Z drugiej strony, gra też nie może być zbyt losowa. Wyobraźcie sobie, że w Overwatch młot Reinhardta działałby w taki sposób, że każde trafienie wywołuje absolutnie losowy efekt. Czasem zada podwójne obrażenia, czasem uderzy obszarowo, czasem wroga wskrzesi, czasem zrani sojusznika, a czasem nawet automatycznie wywoła wygraną lub porażkę. Taki poziom losowości dawałby ogromne szanse, że słaby gracz absolutnie niespodziewanie pokona mistrza. Ale tak duża entropia zabijałaby też poczucie sensu w rozwijaniu umiejętności, a co za tym idzie, zanikałoby też zaangażowanie. Dlatego często balansowana w grach jest nie równowaga rozgrywki, ale właśnie losowość. Innym sposobem, by zamaskować niemożliwość osiągnięcia balansu, jest stworzenie gry całkowicie asymetrycznej. Na przykład jedna strona broni punktu, a druga go atakuje. Albo jedna strona to żądny krwi morderca, a druga strona to nieszczęśnicy, którzy próbują jakoś przetrwać. Asymetria sprawia, że strony nigdy nie będą sobie równe. Gracze mają tego pełną świadomość, więc swoje umiejętności oceniają przez pryzmat obranej roli bądź obranej strony. Jednak o ile takie założenia mogą zdjąć z twórców bardzo dużo presji, ciągle fundamentem pozostaje, by gracza nie opuszczała iluzja, że zawsze ma szansę wygrać. Na tym właśnie poległo niesławne Evolve. Tutaj czwórka graczy kontrolowała łowców, którzy mieli pokonać potwora sterowanego przez piątego gracza. Potwór początkowo miał być słaby i uciekać przed łowcami, żerując na okolicznej faunie, by zyskać większą siłę. Niestety całość rozbiła się o fakt, że jeśli do spotkania doszło zbyt wcześnie, to stwór nie miał dosłownie żadnych szans. Natomiast gdy zdążył sobie trochę podjeść, gracze nie byli mu w stanie wyrządzić żadnej sensownej krzywdy. Więc od pewnego momentu łowcy już mieli pełną świadomość, że mecz jest przegrany, a muszą grać dalej. Zresztą nawet w Overwatch nie trudno sobie wyobrazić, że drużyna atakujących zostanie dojechana przez obrońców tak bardzo, że ci nie będą w stanie opuścić swojego punktu startowego. Takim sytuacjom zapobiegać mają systemy dobierania graczy, które parują ich po tym, jakie mają umiejętności. Zadaniem rangi jest takie balansowanie poziomem trudności, by gracz zawsze czuł, że może wygrać, ale nie zawsze wygrywał. Dlatego jeśli ktoś balansuje na przykład pomiędzy złotem i platyną, tak jak ja, to nie jest powód, by się wściekać, że ciągle trafiamy na debili i to przez nich awans do diamentu jest niemożliwy. Po prostu gra jest na tyle zbalansowana, że trafiłeś lub trafiłaś do odpowiedniej dla siebie rangi. W innym przypadku towarzyszyłaby ci seria bolesnych porażek, aż spadłbyś odpowiednio nisko. Ewentualnie seria prostych wygranych, aż wypchnie cię w górę.
Właśnie takie uczucie euforii związane z łatwą wygraną jest motorem napędowym dla smurfów, które zakładają nowe konta, by sprytnie wymknąć się z odpowiedniej dla siebie rangi i grać przeciwko słabszym graczom. I to właśnie smurfy są dużym problemem, by balansować rozgrywkę na niskich rangach, z czym jedni twórcy próbują sobie jakoś poradzić, a inni mają to w dupie, bo przynajmniej zarabiają na tym, że ktoś kupi kilka kopii gry więcej. Już wiemy, że balansowanie nie polega na czynieniu gry uczciwą, tylko na dawaniu wrażenia szans na zwycięstwo. Dlatego bardzo trudno jest balansować nie tylko gry zespołowe, ale też na przykład bijatyki. W grach kanapowych pomiędzy totalnymi casualami gracze na zbyt potężne zazwyczaj topują postaci z prostymi atakami dystansowymi, ewentualnie prostymi kombosami polegającymi na powtórzeniu trzy razy tego samego przycisku, ewentualnie jakiś dystansowy special, który można spamić, ale na profesjonalnych scenach takie proste do zablokowania taktyki nie mają żadnego znaczenia i tutaj bohaterów ocenia się zupełnie inaczej. O ile w grze z kolegami możemy się umówić, że nikt nie weźmie na przykład Erron Blacka, tak w profesjonalnym meczu nie można zabronić grania postacią, którą twórcy dopuścili do rozgrywki. A nie, jednak nie. Niespodzianka. <laughs> Jednak można tego zabronić. W Mortal Kombat X jeden ze stylów walki Ermaca był zbagowany, ponieważ jego specjalny atak ładował chorą ilość paska X-Raya i to nawet gdy był po prostu wyprowadzony w powietrze. Dlatego wiele turniejów zabraniało wykorzystywania tego stylu rozgrywki. Zdarzały się też sytuacje, gdy jakaś postać była tak silna, że po prostu głupotą byłoby jej nie wybierać, przez co finałowe pojedynki bywały lustrzanymi starciami. Dlatego, aby uatrakcyjnić oglądanie rozgrywek, czy to organizatorzy, czy to sami gracze, przez taką dżentelmeńską umowę, zgadzali się, by nie korzystać z tych najbardziej opeckich postaci. Spotkało to między innymi Bayonettę z Super Smash Bros. cztery albo G T Goku z Dragon Ball Fighter Z. I tym oto sposobem to społeczność robi balans, a nie twórcy. Zresztą balans rozgrywki nie jest tylko i wyłącznie domeną gier multiplayer. Od źle zbalansowanego tytułu gracz odbije się niczym kot od wanny pełnej wody. Jest tutaj do omówienia tak wiele aspektów, że od tego miejsca mógłbym ten film rozciągnąć jeszcze o kilkanaście minut. Ale w skrócie. Dobrze zbalansowana gra musi dbać przynajmniej o trzy aspekty. Po pierwsze, gra musi wydawać się uczciwa wobec gracza i zapewniać mu poczucie postępu oraz celu do osiągnięcia. Po drugie, gra musi odpowiednio balansować tempem rozgrywki, tak aby ciągła akcja nie była zbyt męcząca, a wolne momenty zbyt nudne. Po trzecie, jeśli gra daje możliwość wyboru, wybór ten powinien mieć jakieś znaczenie. Kwestia pozornej uczciwości jest bardzo prosta. Gracz po prostu musi czuć się traktowany w porządku. Jeśli wrogowie z dupy pojawiają się na plecach, atakując bez ostrzeżenia, albo boss napieprza nas chaotycznie i zabija na hita, to można poczuć, że gra jest po prostu cholernie nieuczciwa wobec nas.
To wcale nie oznacza, że gra musi być prosta. Takie Sekiro czy gry z serii Dark Souls są na tyle trudne, że w grze o kalekiej ninjówce dałem radę zabić tylko kilku pierwszych subbossów. Ale mimo że gra jest wymagająca, to jest uczciwa. I to do tego stopnia, że poza klarownymi animacjami, gra symbolem komunikuje nam nieblokowalne ataki. Dlatego gdy gracz przegrywa, może winić tylko swój refleks czy złe nawyki, ale na pewno nie twórców. Ale twórcy wcale nie muszą być z nami szczerzy. Ba, często wręcz powinni gracza oszukiwać, ale w taki sposób, by ten dzięki temu czuł się lepiej. Na przykład w Bioshocku pierwszy strzał przeciwników zawsze chybia, żeby uniknąć sytuacji, gdy gracz traci zdrowie, ale nie ma pojęcia dlaczego. Dlatego pierwszy strzał jest po prostu sygnałem. Walka się zaczęła, proszę się skoncentrować. Tempa rozgrywki raczej omawiać nie muszę, bo jest to kwestia bardzo podobna do metagry. Jeśli gracz wpadnie w monotonię, to jest spore ryzyko, że postanowi od gry odpocząć i nigdy już do niej nie wróci. Dlatego tak ważnym jest, by ciągle poruszał się po krzywej ekscytacji i momentów wytchnienia. Dlatego też gry wypełnione miliardami znaczników są tak rzadko przez graczy kończone. Zmysł gamera sprawia, że próbujemy czyścić każdy znaczek po kolei, by żadnego przypadkiem nie ominąć przez popchnięcie głównego wątku. Jednak w większości przypadków poboczne aktywności są albo monotonne, albo powtarzalne, albo jedno i drugie. A czasem i trzecie, bo zdarza się im być wyjątkowo gównianymi. No i biedny gracz sam sobie serwuje serię syfu, tracąc apetyt na główne danie. No i powstaje pytanie, czy to wina gracza, czy źle zbalansowanego tempa rozgrywki? Może znaczników powinno być mniej, albo na przykład powinny pojawiać się bardziej stopniowo. Trzecia kwestia powiązana jest z poczuciem bycia traktowanym uczciwie. Dawane nam wybory muszą mieć znaczenie. Bez względu, czy chodzi tutaj o wybory w dialogowych drzewkach, decyzje związane z rozdawaniem punktów umiejętności, czy chociażby dobór uzbrojenia. Gracz musi czuć, że to, co robi, ma jakikolwiek sens. Wyobraźmy sobie, że gracz jest przemierzającym lochy łowcą skarbów i dociera do rozwidlenia. W dobrze zaprojektowanej grze na końcu lewego korytarza kryć mógłby się smok, a prawa ścieżka prowadziłaby do rodziny wampirów. I tak oto gracz decyduje pomiędzy trudną walką lub wystawieniem swojej psychiki na straszliwe tortury. Ale gdyby loch został zaprojektowany w taki sposób, że i jeden i drugi korytarz ostatecznie prowadziłyby do smoka, to gracz mógłby się poczuć oszukany. Bo po cholerę w ogóle ktoś kazał mu decydować o ścieżce, skoro ta decyzja jest tylko stratą czasu. Dlatego gracze dość chętnie demaskują takie iluzoryczne wybory, Ale mimo to zawsze czuję się po takim odkryciu oszukanymi. Choć jest jeden element, który daje wybór ogromny, lecz pozbawiony jakiegokolwiek znaczenia. Chodzi oczywiście o nasze ukochane skiny. Skiny to zawsze rozbudowany i trudny wybór, na który często potrafimy wydać sporo dodatkowej kasy, a który równocześnie nie ma żadnego wpływu na rozgrywkę, poza wrażeniami estetycznymi. Jednak nie za bardzo wybaczamy, gdy gra tylko udaje, że mamy wpływ na fabułę. Dobrym przykładem jest jedna z pierwszych misji w Cyberpunku. Jest to drobniusieńki spoiler, więc jak macie śmiertelne uczulenie nawet na najmniejsze wskazówki z pierwszych minut rozgrywki, to przewincie. Wiktor oferuje nam pożyczkę w postaci pierwszych wszczepów, za które mamy mu później zapłacić. Początkowo postaci nie stać na takie ulepszenie, więc gra nam w tym momencie próbuje zasugerować, że dostajemy spory prezent, a Wiktor jest naszym przyjacielem, któremu musimy spłacić dług i któremu możemy ufać. By nam to uzmysłowić, pojawia się pozorny wybór. Możemy podziękować za przysługę lub zapłacić, przy czym opcja zapłaty jest wyszarzona, bo nie dysponujemy taką ilością gotówki. Ale możemy grę lekko oszukać. Przed pójściem do Wiktora można trochę pozwiedzać świat, pozbierać śmieci, pobić zbirów, posprzedawać fanty i wtedy ta opcja się odblokuje. Niestety gra nie za bardzo zakładała taką opcję, więc co prawda jest kilka wyciętych kwestii, ale ton rozmowy dalej jest bardzo podobny. A V mówi Wiktorowi, że dostaje właśnie zabawki, które nie za bardzo są na jej kieszeń. No jak są mi na twoją kieszeń, jak właśnie za nie płacisz? No i to są właśnie te iluzje, które mało kto lubi. Dawane nam wybory okazują się bezwartościowe. Gra traci na znaczeniu, a tym samym rozgrywka staje się niewystarczająco zbalansowana, by utrzymać zainteresowanie bardziej wybrednych użytkowników. Właśnie dlatego, jeśli zapytacie, czy dobra gra powinna być zbalansowana, odpowiedź jest bardzo prosta. Nie może być zbalansowana, bo żadna gra nie jest w stanie dojść do miejsca, w którym będzie naprawdę zbalansowana. Dobry tytuł poznasz po tym, że jedynie skutecznie tworzy wrażenie, że warto dalej grać. To sieć pozorów, trików oraz kłamstewek, które utkane powinny być tak starannie, że o byciu oszukiwanym dowiesz się dopiero jak oddasz serce oraz duszę. To trochę jak w miłości. No ale dobrze, na dzisiaj wystarczy. W komentarzach napiszcie o grach, które lubicie, choć uważacie, że są źle wyważone. Albo piszcie o czym tylko sobie chcecie. Co dobrego było na obiad? Zwierzęce zwłoki? Zmiażdżone roślinki? Sąsiedzi? Chętnie poczytam. A jeśli łapka i komentarz to dla was za mało, możecie też pokazać ten film znajomym, albo wesprzeć kanał na moim Patronite. W opisie znajdziecie też link do sklepu ze świetnymi wzorami koszulek. Możliwości są nieskończone. A przynajmniej jest ich więcej niż w gabinecie Wiktora. A z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już niedługo. Pa!